Skutki przymusowej izolacji, która była naszą codziennością w trakcie pandemii koronawirusa, są przez wiele osób odczuwane do dziś. W środę w sali pompejańskiej Starostwa Powiatowego odbyła się konferencja dotycząca wsparcia rodzin po pandemii.
Dzisiejsza konferencja o temacie wsparcie rodziny po pandemii realizowana jest ze środków Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej, na którą powiat puławski pozyskał dotację, a bezpośrednim realizatorem jest Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Puławach. Na tę konferencję zaprosiliśmy przedstawicieli służb, instytucji działających w obszarze przeciwdziałania przemocy w rodzinie, ale również wspierających rodzinę po pandemii, gdyż okres ten nie był łatwym okresem. Tematyka konferencji to przede wszystkim nowelizacja ustawy o przeciwdziałaniu przemocy domowej, tak, która dla nas jest bardzo, bardzo istotna, gdyż te zmiany powodują to, iż osoby doznające przemocy będą bardziej chronione. Mamy na myśli tu również świadków przemocy, którzy będą tą ochronę mieć znacznie większą, w związku z tym większe bezpieczeństwo i uzyskanie większej pomocy. Wiemy, że często tymi świadkami są dzieci, więc dla nas jest to bardzo istotne, że uzyskają one taką samą ochronę i pomoc, a w rezultacie też wsparcie. Uczestniczy w tej konferencji bardzo wiele służb: policja, sąd, prokuratura, zespoły interdyscyplinarne do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie, miejskie ośrodki pomocy społecznej, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie również, sektor edukacji, sektor instytucji ochrony zdrowia. Także bardzo wiele służb, które zaangażowane są w przeciwdziałanie przemocy w rodzinie, ale również pomoc terapeutyczną i wsparcie terapeutyczne.
Konferencja została objęta patronatem honorowym starosty puławskiego Danuty Smagi.